Budzisz się w nocy na dźwięk wibracji telefonu. Ekran jest czarny, ale kamera nagrywa sama z siebie. Na liście plików pojawia się nowe nagranie zatytułowane Nie oglądaj, do not watch. Serce bije szybciej, ale odtwarzasz nagranie. Na ekranie widać twój własny pokój w tej samej chwili, w której teraz w nim stoisz. Początkowo nic się nie dzieje. Cisza jest gęsta i ciężka. W oddali słychać ciche stukanie, jakby coś przesuwało się po podłodze, a meble zdają się lekko poruszać w niewytłumaczalny sposób. Oddech przyspiesza, ręce drżą. Telefon nagrywa automatycznie, pokazując szczegóły, które znasz. Półkę, kubki, koc. Ale nagle widzisz coś, czego nie powinno tam być. Cienie poruszające się w twoją stronę. Drzwi powoli się uchylają, a z nagrania wyłania się ktoś identyczny jak ty. Ta sama bluza, te same ruchy, głowa lekko przechylona, oczy całkowicie czarne. Patrzy prosto w kamerę i szepcze: Nie zdążę drugi raz, I won't make it a second time. Telefon drży w twoich rękach, obraz migocze, światło z lampki pulsuje, a cienie w pokoju poruszają się same. Kopia robi krok w twoją stronę. Nagranie nagle urywa się, a w pokoju zapada cisza. Oddychasz gwałtownie, próbujesz złapać oddech, patrzysz wokół siebie, ale wciąż nic nie widać. Telefon leży na biurku, ekran czarny. W tle słyszysz ciche, powolne skrzypienie drzwi. Dokładnie takie samo jak w nagraniu. Odwracasz się, kamera drży w twoich rękach. Nic nie ma w ciemności. Słychać tylko szmer oddechu i delikatny szept tuż przy uchu. Nie patrz. Ekran ciemnieje, koniec.